Znajdujemy się na łomżyńskich bulwarach. Dzisiaj na całym świecie, jak również w Polsce, obchodzony jest Światowy Dzień Uchodźcy. Trudno mówić o tym święcie jako czymś radosnym, gdyż każda z tych osób zgromadzonych na tym placu ma swoją historię i powody, dla których opuściła granice swojego kraju. Mogły być to czynniki polityczne, ekonomiczne czy też militarne. My zapytamy o ich historię.
Я за тебе молюсь, Україно, краю мій солов'їних пісень, щоб де був Дніпро й Буковина, засіяв правди Божої день. Я за тебе молюсь, Україно, краю рідний батьків, прабатьків, щоб з Карпат аж до тихого долу линув слави Господньої спів. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно.
Jest z nami pan Piotr, koordynator Fundacji Ocalenie. Panie Piotrze, proszę powiedzieć nam o dzisiejszej akcji.
Więc tak, obchodzimy już tutaj w Łomży po raz piąty Dzień Uchodźcy. Jest to Międzynarodowy Dzień Uchodźcy. Jest to taka dla nas jakby coroczna akcja, gdzie się wszyscy uchodźcy spotykają tutaj z Łomży, okolic. Oczywiście też mamy tutaj dużo gości z Ośrodka dla Cudzoziemców w Czerwonym Borze. Jest to jakby święto uchodźców, dla uchodźców, ale nie tylko. Zapraszam każdego mieszkańca Łomży i okolic przyjść, spotkać, porozmawiać, poznać sytuację i przy okazji się pobawić. No, pogoda jaka jest, niestety trochę nam przeszkadza, ale sobie radzimy pod namiotami, są atrakcje dla dzieci, gry i zabawy, kuchnia czeczeńska, również będą pierogi, tego typu rzeczy, więc troszeczkę też ukraińskiej. Generalnie jakieś atrakcje w typu występ chóru ukraińskiego, pokaz tańca z ogniami, puszczanie wianków, piknikowo, na ile tutaj nam pogoda pozwoli, radzimy sobie. Jest to takie święto uchodźców, gdzie się mogą spotkać, porozmawiać. Czasem się nie widzieli wiele lat, się tutaj spotykają, specjalnie przyjeżdżają na tę okazję, więc to takie święto otwarte dla każdego, ale też szczególne dla uchodźców, też tutaj z Łomży i okolic.
Глядишь из зеркала, Наконец увидела рассвет, он сиял в моих глазах. И теперь препятствий больше нет. И, отбросив страх, говорю себе, сила в голове и в моей душе. Отпускай боль, что жила во мне, во мне, во мне.
Я не буду
больше бояться.
Страх падения никогда не даст взлететь.
Я не буду больше бояться, освещая мир вокруг самой гореть, гореть, гореть.
Я открываю клетки, выпускаю птиц, осознавая иллюзорность своих границ, как при движении ввысь не упасть вниз. И насколько порой оправдан риск, находя ответы, все больше вопросов. Это твой выбор, доброта или злость. Ее рождает страх, что живет внутри, лишь загляни сюда и самому себе скажи: я не буду
больше.
Razem śpiewałyście i jak mniemam, jesteście siostrami, prawda?
Tak.
Bo chyba utwór nawet o tym był.
To utwór był o, jak to powiedzieć, o tym, żeby nie trzeba bać się, trzeba zawsze iść do przodu. <laughs>
A długo śpiewacie razem? W sensie, czy to jest takie raczej hobby dla was?
To dla nas jest hobby. I tutaj w Polsce my pierwszy raz śpiewamy.
Długo jesteście w Polsce? Może powiesz mi ty.
5 miesięcy.
I jesteście w ośrodku dla uchodźców. Czy normalnie też uczycie się w szkole gdzieś?
Uczę się w szkole, tak.
I język polski również?
Język polski uczymy się, ale nie bardzo umiem po polsku.
Chciałybyście w ogóle tu zostać? Czy wolałybyście wrócić na Ukrainę, kiedy by się sytuacja ustabilizowała?
Nie, ja chciałabym tutaj zostać, no ale do Ukrainy tak na miesiąc czy 2 tygodnie i tutaj. <laughs>
Wraz z nami jest Julia z Doniecka. Julio, powiedz nam, dlaczego wybrałaś akurat Polskę, dlaczego przyjechałaś tutaj? Jaka jest sytuacja w chwili obecnej tam u ciebie na Ukrainie?
Teraz w Ukrainie bardzo ciężka, ciężka sytuacja. Ja jestem z Doniecka i tam teraz wojna. Ludzie, którzy tam zostają, no, bardzo ciężko tam żyć i wszystko życie tam jest bardzo trudne. Ja przyjechałam do Polski dlatego, że mam polskie korzenie, to chcę tutaj zamieszkać i zostać na zawsze.
No bo część mieszkańców Doniecka, część mieszkańców tamtego regionu Ukrainy nie wybrała Zachodu, wybrała Rosję.
Tak. Oni wybrałem dlatego, że część Ukraińców Chcą, żeby być z Rosji. To wtedy oni pojechali do Rosji, może być oni tam mają jakąś rodzinę swoją.
Rozumiem, że mieszkasz w Czerwonym Borze. Jakie macie tam warunki?
U nas tam takie bloki. No, warunki są dobrze. Tam takie u nas mieszkania na dwie rodziny. Jest takie mieszkanie, w którym w tym bloku jest jedno mieszkanie na jedną rodzinę, ale jest takie, gdzie na dwie rodziny. No, ja mieszkam tam, gdzie na dwie rodziny.
Ogólnie ilu was jest tam w Czerwonym Borze?
Myślę, że więcej niż 100 osób.
Czy w chwili obecnej, bo na pewno wielu z was musiało porzucić szkoły, musiało porzucić swoje prace, biznesy, czy jest organizowana taka pomoc również w dziedzinie szkolnictwa, czy też po prostu znalezienia pracy?
Mhm. No, kiedy jesteś uchodźcem, nie można pracować, kiedy nie mieszkasz w Polsce pół roku. I jeśli nie ma odpowiedzi, to wtedy można po pół roku pracować. No i wtedy no, jakieś urzędy, no coś, jakieś organizacje pomaga, żeby znaleźć jakieś pracę.
Panie Włodzimierzu, pan również jest uchodźcą, który mieszka w Czerwonym Borze. Jaka jest pana historia? Dlaczego pan tutaj z Ukrainy przyjechał do Polski?
Jestem wyznawcą Kościoła Ewangelicznych Chrześcijan Baptystów. Jesteśmy z przekonania pacyfistami, więc nie mogę brać udziału w żadnych walkach wojennych i przyjechałem tutaj, żeby po prostu zachować swoje przekonania religijne. Też sprowadziłem rodzinę. Mieszkam w Łomży, w Czerwonym Borze już od ponad roku. Już dostałem prawo do pracy i pracuję w Łomży. Dzieciaki chodzą do szkoły w Porytej Jabłoni, bardzo dobrze sobie radzą. Nawet mój syn bardzo szybko nauczył się języka polskiego, więc pomaga tam swoim kolegom z Ukrainy z tłumaczeniem. Czasami nauczyciele proszą o pomoc. Jesteśmy bardzo zadowoleni z warunków, które są w Czerwonym Borze i mamy nadzieję, że będziemy mogli tutaj zostać w Polsce. Też tutaj w Łomży mamy zbór, do którego uczęszczamy na nabożeństwa. To jest zbór zielonoświątkowy. Też pomagam czasami pastorowi dla tłumaczenia kazań, bo mamy chyba 5 rodzin z Ukrainy właśnie z tych nurtów ewangelicznych.
Czyli mówi pan, że warunki w Czerwonym Borze są dobre, dobre dla pana, dla pana dzieci. Przewiduje pan pozostanie tutaj, czy jeżeli sytuacja na Ukrainie ustabilizuje się, wszystko wróci do normy? Ciężko można mówić o tym w tym momencie, ale jeżeli by takie coś nastąpiło, czy chciałby pan wrócić?
No chyba tak, chyba tak. Po prostu wszystko zależy od sytuacji, bo w tej chwili dzieciaki już skończyły jeden rok szkolny, bardzo dobrze sobie radzą i dla nich to będzie takie traumatyczne doświadczenie z powrotem, szczególnie dla córki, bo ona rozpoczęła pierwszą klasę tutaj, czyli jeszcze nie nauczyła się cyrylicy, bo nie chcemy, żeby tam się myliły literki polskie, a te, które używamy na Ukrainie, także, ale W przyszłości jak najbardziej.
Islam, walczysz w łomżyńskim MMA.
Tak.
Jak długo?
Rok.
I odnosisz jakieś sukcesy w tej dziedzinie?
Tak, już dużo zawodów wygrałem. No i na razie idzie dobrze. <laughs>
W ogóle skąd przyjechałeś?
Przyjechałem z Czeczenii w 2007 roku.
I myślisz, że sytuacja mogłaby się tam ustabilizować kiedykolwiek, że mógłbyś tam wrócić? Czy wolałbyś jednak pozostać już tutaj i tutaj robić coś także z MMA?
No, chciałbym tutaj karierę zrobić w MMA, no i się staram o to.
Kręcicie film o łomżyńskim zawodniku MMA, Islamie.
Tak. Tak jest. Islam Majra Sultanow.
O czym jest dokładnie ta produkcja?
Produkcja związana jest z projektem Sieć Tolerancji. To jest nowa platforma internetowa, która powstaje z inicjatywy Fundacji Wiedza Lokalna oraz Collegium Civitas w Warszawie. A kręcimy filmy dokumentalne o głównych 6 mniejszościach w Polsce, a islam jest reprezentantem mniejszości muzułmańskiej.
Czyli to jest oddzielna produkcja, każdy powstanie 6 różnych produkcji, czy to jeden wielki dokument?
To jest jeden projekt, ale 6 różnych filmów.
Ale jak w przypadku tutaj, w przypadku Islama, nie jest on jedyną osobą, która wystąpi w tym dokumencie oczywiście.
Tak, czy z islamem spędziliśmy jeden cały dzień, a dzisiaj jest kolejny, więc rozmawiamy z osobami, które są mu najbliższe. Jest to dyrektorka z jego szkoły tutaj w Łomży, kręcimy także jego mamę, jego rodzinę w ogóle, jego trenera MMA i współzawodników. No i dzisiaj jesteśmy tu na Dniu Uchodźcy z nim, jako że ma tutaj też występować.
Jak mogliśmy usłyszeć, część uchodźców, nawet gdyby sytuacja ustabilizowała się w ich kraju, chciałaby pozostać w Polsce. My uszanujmy to, co mamy.
Когда рассвет над городом повиснет, очнется город ото сна. Господь над крышами раскинет свои золотые облака. А я молю, чтоб день грядущий войну и горе не принес, и Наши дети, еще чистые сердцами, могли бы жить, не зная слез. Когда мои глаза устанут плакать, когда душа устанет жить, в моих мечтах я вижу город, город, где зло мы сможем позабыть. Под тенью торопливых улиц, торопливых улиц, на краю земли, в потоке раскаленных улиц, обнаженных улиц, я дождусь зари. Dziękuję.